Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone w znaku Barana na czytaniu horoskopu ogólnego na miesiąc luty. I kochani, ja już zaczęłam wcześniej nagrywać ten filmik, dlatego karty są rozłożone, ale niestety zadzwonił mi telefon i sprawdziłam, że nic już nie da się uciąć, ale no niestety tak czasem bywa. Wprawdzie Blue Monday był wczoraj, ale no nic na to nie poradzę. Karty częściowo są już rozłożone, ale będę wykładać kolejne. Także no mam nadzieję, <laughs> że Wam to w żaden sposób tutaj nie przeszkadza. Także co by już się tutaj nie rozczulać nad tym, że ktoś mi przerwał nagrywanie, przejdę do interpretacji kart. Kochani, ta karta, którą widzicie tutaj na samym środku, jest kartą atmosfery, takiego tła tego miesiąca, czyli taka ogólna energia, jaka będzie się unosić w lutym. I to jest karta, kochani, poświęcenia, czyli to jest albo takie fizyczne poświęcenie czegoś, czyli coś robicie kosztem czegoś, ale to też jest taka refleksja, po prostu zatrzymanie się, ustalenie priorytetów, zastanowienie się, czy jestem we właściwym miejscu o właściwym czasie, czy się otaczam tymi osobami, którymi chcę się otaczać. Takie rozważanie właśnie wszystkich za i przeciw, szukanie swojego szczęścia, swojego komfortu psychicznego, duchowego, w każdym tutaj aspekcie. Więc to jest taka właśnie, nie chcę powiedzieć, że to jest zawieszenie. To jest bardziej takie wycofanie się i szukanie swojego właśnie takiego komfortu, tak? Sfery bezpieczeństwa i zastanawianie się, czy faktycznie jest coś, co mogę poświęcić, bądź co muszę poświęcić, tak? I tutaj mamy trzy karty, które mówią o głównych wydarzeniach tego miesiąca. I ja tutaj dla baranów widzę pracę, pracę i jeszcze raz pracę. Ale to będzie taka praca, moi drodzy, która Wam się opłaci Wam się finansowo i materialnie, bo wchodzicie tutaj z taką energią pazia monet, czyli to jest ktoś, kto ma jakiś cel w głowie, wie jak to zrobić, ma na to plan I zaczyna pomału to realizować. To jest ktoś, kto ma wizję tego, jak jego życie, czy kariera, czy finanse, czy w ogóle cokolwiek będzie wyglądało w jego życiu. On już wie, czego chce i będzie do tego dążył. I moim zdaniem właśnie tą ciężką pracą, no bo mamy tutaj jeszcze ósemkę monet i króla monet, czyli Wy tą ciężką pracą i tym takim schematycznym działaniem, bardzo wytrwałym, takim rzetelnym i sumiennym, Wy się będziecie przykładać do swojej pracy bardzo mocno, bo wiecie, że właśnie na końcu tej drogi jest energia tego króla monet, czyli to jest ktoś, kto jest na wysokim stanowisku, potrafi zarabiać pieniądze, ma te wszystkie swoje finanse pod kontrolą. To jest ktoś, kto ma tradycję, ma mocno ugruntowane wartości i one nie są w żaden sposób do nagięcia, więc również może być tak, że jeżeli młode bardzo osoby oglądają ten film, może być tak, że możecie właśnie się zastanawiać nad tym, czy te wartości, w które do tej pory wierzyliście, to są te, które chcecie, żeby Wam przyświecały przez resztę życia. Może będziecie je w jakiś sposób analizować, bądź nawet podważać. W każdym razie na pewno będziecie nad tym pracować. Ale tak mówiąc już bardzo życiowo, to ja widzę, kochani, że Wy się po prostu zakopiecie w robocie. Nie będzie kiedy załadować, zwyczajnie. I może być tak, że pojawi się przed Wami propozycja jakiegoś lepszego zarabiania pieniędzy. Być może teraz nie jesteście do końca usatysfakcjonowani z tego, ile środków jest na Waszym koncie bankowym bądź w skarpecie i dostaniecie bardziej intratną propozycję i postanowicie w to pójść. Tylko to znowu tutaj będziecie to rozważać. Być może trzeba będzie coś jeszcze tutaj poświęcić, żeby to osiągnąć. Albo może być tak, że to niekoniecznie mogą być jakieś dwie prace, jedna troszkę mniej płatna, druga lepiej płatna. Chociaż jak najbardziej może tak być, ale też z drugiej strony właśnie możecie dostać propozycję awansu i tutaj też trzeba będzie się czegoś nauczyć, tak? Bo to może być taki no dość duży przeskok, ale Wy wiecie, że sobie poradzicie, że właśnie tą pracą, tym oddaniem temu, co robicie, jesteście w stanie osiągnąć status tego króla monet, czyli osoby, która czuje się bezpiecznie, do której też jest zaufanie, która cieszy się też takim uznaniem tym, co robi, jest profesjonalistą.
I wie, że doszło do tego swoją ciężką pracą. Tutaj jest, kochani, karta, ten Król Kielichów. To jest coś, na co nie będziecie mieli wpływu w lutym. Czyli to są emocje i znowu tutaj pokazuje nam się to tło, atmosfera miesiąca, czyli poświęcenie. Więc ja to widzę tak, że Wy będziecie musieli poświęcić, jeżeli będziecie chcieli oczywiście, ale tak karty tutaj zaznaczają, że może na tym ucierpieć sfera emocjonalna i Wy może nie tyle, co nie będziecie mieli na to wpływu, co nie będziecie chcieli mieć na to wpływ, bo tutaj jednak ewidentnie jest jakiś cel, żeby się wzbogacić, żeby wejść na jakiś wyższy poziom, żeby więcej zarabiać, być kimś, kto robi coś znaczącego i Wy w to pójdziecie całymi sobą, całymi, dosłownie oddacie się temu. Jeżeli jesteście w związku, bądź w ogóle macie przyjaciół, tak, jakieś wasze bliskie otoczenie, to te osoby mogą tego emocjonalnie nie udźwignąć i mogą nie zrozumieć tego waszego takiego dążenia do tego celu, tak, że wy poświęcacie tą sferę prywatną, emocjonalną na koszt na przykład właśnie wzbogacenia się bądź pracy nad sobą. Także mówię, możecie słyszeć takie teksty typu ciebie cały dzień w domu nie ma, wszystko jest na mojej głowie, w niczym mi nie pomagasz, ciągle tylko praca, praca i praca. Kiedy ty w końcu z tej pracy wrócisz? I również możecie to słyszeć od swoich przyjaciół. Nigdzie z nami nie wychodzisz, ciągle tylko siedzisz w pracy. Weź się oderwij od tego choć na chwilę, bo tutaj nie ma takiej równowagi emocjonalnej, tak? Komuś może tego brakować. Ja nie mówię, że Wy wyłączyliście w tym momencie swoje emocje, tak? I już kompletnie macie je gdzieś, bo tak nie jest. To jest bardziej kwestia tego, że nie będzie to dla Was sprawa pierwszorzędna. Tu są sprawy nadrzędne dla Was w lutym, czyli praca, zarabianie pieniędzy, kształcenie się, dochodzenie do czegoś namacalnego. I tak jak już mówiłam, może to być kosztem Waszych relacji partnerskich, rodzinnych, przyjacielskich. I mogą się tutaj właśnie pojawić takie trudne emocje, tak? Ale to jest znowu coś, na co Wy nie macie, no nie macie, bądź nie będziecie chcieli mieć wpływu. Bo jak już mówiłam, to nie będzie dla Was tutaj teraz priorytet. Być może jest tak, że Jest to jedna z niewielu, jak nie jedyna okazji, żeby właśnie coś osiągnąć w tym nadchodzącym miesiącu dla baranów i oni to doskonale wiedzą i są w stanie poświęcić to życie prywatne na rzecz tego, bo wiedzą, że to jak najbardziej będzie można odbudować, że to zrozumienie gdzieś tam przyjdzie, ale nie będziecie mieć wpływu na emocje innych. Moim zdaniem, tak mi pokazują karty, takie widzę. Natomiast to, na co będziecie mieli wpływ, co by nie być gołosłowną, będziecie mieli wpływ na budowanie swojej przyszłości finansowej i materialnej. Na tym będziecie się skupiać. Tutaj jak najbardziej macie wszelkie narzędzia w swoich dłoniach, żeby osiągnąć to spełnienie, żeby być z siebie zadowolonym, dumnym, żeby mieć tą satysfakcjonującą pracę, satysfakcjonujące zarobki. Więc moi drodzy, możecie tutaj właśnie swoim poświęceniem, tak, i tym, że pokażecie, że Wam zależy i Wy macie na to plan i to będzie oczywiście z korzyścią dla wszystkich, czy to dla kogoś, kto będzie prowadził własną działalność i będzie próbował ją w jakiś sposób rozbujać, bądź pracujecie w firmie, tak, i ktoś, wiecie, że to jest Wasz moment, żeby zostać zauważonym, to właśnie nad tym macie kontrolę. To uda Wam się jak najbardziej tutaj osiągnąć, uda Wam się spełnić w tej dziedzinie. I teraz dołożę jeszcze kolejne dwie karty. Pierwsza z nich to będzie dla Was ostrzeżenie, czyli ostrzeżenie dla wszystkich urodzonych w znaku barana na miesiąc luty 2020. Jakie tutaj mamy ostrzeżenie dla baranów? Siła. No właśnie, kochani, nie przeceńcie swoich możliwości, nie róbcie nic na siłę, raczej wyważone działania, nie nadużywajcie też swojej pozycji, bo tutaj jest ten król monet, tak, który bardzo szybko przechodzi z pazia monet właśnie na to stanowisko, na ten status, na ten jakby poziom myślenia, tak? I może być tak, że jesteście raczkujący gdzieś tam w tych zajęciach, czy w ogóle w obowiązkach. I może być tak, że pomyślicie, że och, mnie to już nic tutaj nie ruszy, już mam tak silną pozycję, to tutaj uważajcie. Tutaj raczej ostrożnie, świadomie. Też może być tak, że ktoś może chcieć tą siłę przeciwko Wam nadużywać, ale Wy tutaj myślę, że spokojnie do sprawy podejdziecie, ale głównie co tutaj widzę z tą kartą jako ostrzeżenie, to właśnie nic na siłę. Jeżeli zamykają przed Wami jakieś drzwi, to nie starajcie się na siłę wejść oknem, tylko raczej zastanówcie się, tak? Odejdźcie troszkę na bok, znowu wymyślcie jakiś plan, tak? Pokażcie, że Wam zależy. Nie starajcie się forsować wszystkiego po prostu właśnie ponad Wasze siły, tak? Żeby też nie odbiło się to na Waszym zdrowiu, czy to fizycznym, czy psychicznym. Może być też taka informacja, że Wam tej siły po prostu zabraknie w tym całym pędzie, w tym dążeniu do tej satysfakcji finansowo-materialnej czy zawodowej. Także może tak być, że te siły Was w pewnym momencie tutaj troszeczkę opuszczą, no i znowu trzeba będzie coś poświęcić, tak? Ale Wam to nie będzie tak za bardzo na rękę, bo Wy na ten moment czujecie się na siłach. Ale tutaj rozważnie, ostrożnie. Może warto usiąść na chwilę i się po prostu zastanowić, co dalej z tym robić. Rozważyć właśnie wszystkie za i przeciw. I teraz zobaczę dla Was radę na luty. Rada dla baranów. I rada dla baranów to jest właśnie <laughs> aktywne działanie, co się troszeczkę wyklucza z ostrzeżeniem, ale znowu mamy tutaj rycerza buław, więc to oczywiście jest karta aktywnego działania, tak? Temperamentu, ale tutaj karty jak najbardziej zachęcają do tego, żeby tej energii życiowej się trzymać, tak? Tych swoich planów, zamierzeń, bo Wy się niczego tutaj nie boicie, moim zdaniem. I może właśnie też chodzić o to w tym ostrzeżeniu, tak? Że mierzcie siły na zamiary, bo zamiary są oczywiście, chęci jak najbardziej, tu aż się robota pali w rękach i możecie to robić, tak? Tylko rozsądnie, w przemyślany sposób, zgodnie z planem, tak? Bo jeżeli energia Was nie opuszcza, to jest dobrze. No i właśnie jest dobrze do tego momentu, dopóki w końcu nie powiecie, nie no kurczę, no już mam dosyć i przyjdzie właśnie jakiś zjazd energetyczny, co jest zupełnie, zupełnie niepotrzebne. Jest też taka informacja, że osoba właśnie w tym rycerzu buław, czyli ktoś bardzo temperamentny, taki otwarty na nowe pomysły, może Wam pomóc w tych działaniach. Także nie bójcie się prosić o pomoc. Nie róbcie tak, że Wy wszystko sami, takie Zosie samosie, bo nikt inny nie zrobi tego lepiej niż ja. Także zaufajcie, że w Waszym otoczeniu mogą być osoby, które chętnie Wam pomogą, odciążą Was może w czymś, ale też myślę, że ta osoba bądź te pomysły, te działania, które będziecie realizować, będzie Was właśnie napędzało. No bo tutaj mamy taką spokojną energię, tak? Takie realizowanie właśnie planu krok po kroku, ale troszkę werwy nie zaszkodzi, bądź osoba, która tą werwę w sobie ma i która będzie Wam pomagała, będzie dla Was to energia wspierająca. Ale no tak jak mówię, tutaj wszystko w przemyślany sposób. Czyli kochane barany, dla Was widzę głównie skupienie się na pracy w lutym i być może właśnie będzie to miało swoje niekoniecznie dobre odbicie w relacjach międzyludzkich. Ta sfera emocjonalna idzie w lutym na chwilę w odstawkę, ale macie zapał do działania, jesteście zorientowani na sukces, na cel. Także bardzo fajne karty. Oczywiście życzę Wam spełnienia wszystkich Waszych działań, realizacji wszystkich Waszych planów. No i dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego. Pa, pa!